Przepraszam, nie musisz uciekać na mój widok. Nic ci nie zrobię. Już skończyłam, a poza tym chcę uniknąć plotek. Jakich plotek? Że powiedzą twoje dziewczynie, że flirtujesz z tobą przy Xero. Dałeś mi jasno do zrozumienia, że nic ode mnie nie chcesz. Nie jesteś w moim typie. Nie? Nie. Nie chcę się zakochać w Don Juanie od siedmiu boleści. Słucham. Musimy się spotkać. W końcu każda z nas ma swojego przystojniaka, ty nauczyciela, ja twojego brata. Uważaj, kocham mojego brata, ale to straszny babiarz. Nie szkodzi. Będę dla niego super czuła i miła. Ciężko mi zerwać z Alvarem. Był, Był dla mnie bardzo miły i przez to czuję się jeszcze gorzej. Możesz pukać? I nie trzaskaj drzwiami. Dziś wieczorem odbędzie się kolacja z okazji ślubu twojego taty. Bracia, zapomniałam ci powiedzieć: Nie ma czego świętować. Tylko nie próbuj się wymigać. Tata prosił, żebyście byli wszyscy. Wiem, że krótko jesteśmy razem. Nie powinienem być z tobą, kiedy chcę być z kimś innym. To mi nie przeszkadza, ale mnie tak. Nikt nie zasługuje na bycie z kimś, kto go nie kocha, zwłaszcza ktoś tak piękny jak ty. Nikt nie pokocha cię tak jak ja. Cześć, piękna. Jeśli szukasz mojej szefowej, przyjdź rano, albo zobaczycie się w domu. Masz rację, że mnie tak traktujesz. Jestem idiotą. Straciłem wyczucie i przestałem być kobieciarzem, ale to nieważne. Przepraszam, że cię zraniłam. Nie chciałam. Nie zraniłaś, po prostu nie wiem, co się ze mną dzieje. To dla mnie nowe uczucie, i chciałem, żebyś poczuła to samo. Ty też mi się podobasz, ale nic z tego nie będzie. Nie mam żadnej strategii ani planu podboju, poza otwarciem przed tobą swojego serca i nadzieją, że mnie dostrzeżesz. Naprawdę nie próbuję się tobą bawić. To wszystko, co chcesz mi powiedzieć? Spróbujemy być razem? Obiecuję, że dziś wyjaśnię wszystko, mniej. Dobrze. Czekam. Ona robi ze mnie głupio. Uspokój się. Wczoraj Esteban też nie przyszedł. Dziś będziesz miała świetną okazję, by jej wszystko wyjaśnić. Oczywiście subtelnie. A co takiego jest dzisiaj? Lucrecia organizuje przyjęcie, a ja poświęcę się i przyjdę. To ma być niezapomniany wieczór, szczególnie dla Marisy. A Lucrecia kończy się szykować. Marisa, Marisa już jest? Dzwoniła, że się chwilę spóźni. A Esteban? Wraca, napije się pani czegoś? Poczekam na resztę. Celi odeszła? Mówi, że nigdy więcej nie wróci do biura. Nie mogę patrzeć, jak Omar upokarza się przed tą kobietą. Ma męża, a i tak zawraca mu głowę. Uspokój się, dobrze zrobiłaś. Wiem, że potrzebujemy pieniędzy. Obiecuję, że znajdę pracę. Nie przejmuj się. Porozmawiam z Tatą, żeby dał nam trochę pieniędzy, dopóki nie znajdziesz pracy. Spokojnie. Choć uważam, że. Mamo, nie nalegaj. Już dobrze. Idę robić obiad. Mówiłem ci, że lepiej trzymać się z dala od tych ludzi, bo tylko na tym tracimy. Co ty robisz? Ubierz się. Nie masz żadnych hamulców. Wynoś się. Pośpiesz się. Byłam ciekawa, czy między Tobą a Marsią jest coś więcej. I teraz już wiem, że nic nie ma. Co robisz w szlafroku w mojej sypialni? A jak myślisz? Między mną a Estebanem nie kłam. Jeśli chcesz, żebym uwierzyła, że coś Was łączy, oszalałaś. Mój mąż to tobą gardzi. Wynoś się z mojej sypialni i z mojego domu. O ile w ogóle masz jakąś godność, uważaj, zanim ją do reszty zdepczesz. Zapewniam cię, że między mną a Florencją? Wiem, nie musisz się tłumaczyć. Cieszysz się tak tym spotkaniem rodzinnym? Jestem przeszczęśliwa, bo dogadałam się z Pablem. Super. To naprawdę miły gość. Wiem, jest niesamowity. Bardzo go kocham. A co z twoim chłopakiem? Zaprosiłam go, żeby z nim porozmawiać. Tutaj? Tak. Zerwiesz z nim w domu? Napijemy się czegoś? Marcia zaprzeczyła, ale nie wierzę, że między nimi Zamknij się. Jeśli nie są razem, to niedługo będą. Dlatego musimy się jej dzisiaj pozbyć. Już wszystko zorganizowałam. Naprawdę nie mogłeś tego zrobić w lepszym momencie? Nie chodzi o ciebie. Nie przeszkadza mi, że masz problem. Jesteśmy zespołem, pamiętasz? Dopóki tego nie załatwię, wolę być sam. Przepraszam, nie dotykaj mnie. Dobranoc. Nie tutaj. Nikogo nie ma. Zobaczą nas. Kochanie, nie przeszkadza ci, że przyszłam wcześniej? Ależ nie. Idziemy po drinkę? Tak. Co to za mina? Masz zaparcie? Dlaczego zbieramy się, żeby świętować, skoro nie ma czego? Wkrótce się to zmieni. Noc jeszcze młoda. Dobry wieczór Miło, że zdecydowałaś się towarzyszyć cioci i wujkowi Dziękuję za zaproszenie Po tym wszystkim, co się wydarzyło Nic nie mów Zawsze będziesz tu mile widziana Dziękuję Dobry wieczór Co za elegancja To rodzinne spotkanie Dlaczego mi nie powiedziałaś? Wszyscy są bardzo eleganccy. Może pójdziemy do ogrodu? Nie, napijmy się czegoś. Dobry wieczór. Pięknie wyglądacie. Jesteś taki przystojny, kochanie, jak zawsze. Dziękuję wszystkim za przybycie. Chciałam, żebyśmy uczcili małżeństwo Marisy i Estebana, którzy, jak dwoje nastolatków, wzięli ślub po kryjomu. Gratulacje. Bardzo Wam dziękuję. Co to? Właśnie przyniósł to posłaniec. Nie wiem, od kogo jest ten prezent, ale bardzo wam dziękujemy. Marisa, otworzysz? Proszę otworzyć. Zrób to. Ça